Witam Was. Na poprzednim filmie testowałem klucz firmy Bass Polska 18V. Wymieniałem koła z letnich na zimowe. A teraz sytuacja odwrotna. Będziemy wymieniać zimowe koła na letnie i zobaczymy, jak klucz sobie poradzi z odkręceniem śrub koła, które nie było luzowane, nic nie było przy nim majstrowane. Tak jak po prostu było zakręcone na jesieni, tak teraz będziemy sprawdzać, jak klucz sobie poradzi. Jedna, druga. Bezproblemowo sobie poradził.